Pewnego dnia Quaz ocknął się w swoim przedpokoju i zaczął zastanawiać, co tam robi. I wtedy przypomniało mu się. A, miałem nagrać recenzję Returnala. Więc udał się do salonu i stanął przed kamerą. Dawno tej ściany nie było, co? Wyobraźcie sobie taki klimat. Lecisz małym stateczkiem na obcą planetę. Nagle wybucha ci silnik, lądujesz awaryjnie z kosmolotem zdezelowanym jak maluch po spotkaniu z tirem, ale udało ci się przeżyć. Ruszasz między ponure ruiny obrośnięte dżunglą i wkrótce natrafiasz na własnego trupa. A chwilę później masz spotkanie z lokalną fauną, której nie udało się ewolucyjnie skumać, że macki na lądzie są średnio użyteczne i giniesz. A następnie ponownie budzisz się koło rozbitego statku i uświadamiasz sobie, że jesteś w zamkniętej pętli czasowej, mierzonej zgonami. Taki to klimat, trochę obcego, trochę Lovecrafta, a wszystko to w sosie z dnia świstaka. Dzień dobry. Nazywam się Bogusław Wąsoszański i należę do tajnej międzywymiarowej komisji ogaru, antysucharów, googlowania faktów i ogólnego rikczu. Być może zauważyliście, że Quaz właśnie znowu zażartował, nawiązując do Dnia Świstaka. Ale Quaz jeszcze nie wie, że na dachu pobliskiego budynku zainstalowaliśmy mojego brata, Snajposława Wąsoszańskiego, doświadczonego, co widać po wąsach, strzelca wyborowego, który ustrzeli Quaza, jeśli ten jeszcze raz wspomni o Dniu Świstaka. Bo wiecie, naprawdę wystarczy już. Wystarczy, dość! Zapraszam na ciąg dalszy. Oto nowy Returnal.
Rozbiłam się na Atropos. Jestem cała, ale Helios nie.
Ktoś tu jest. Astronauta. Jakkolwiek niemożliwe by to było.
Nic, tylko się psujesz.
Natrafiłam na stos ciał przedstawicieli obcych. Prawdopodobnie architektów tych ruin. Nie pamiętam, żebym to nagrywała.
Planeta skrywa sekrety, podobnie jak astronauta, mój dom, ja i czas.
To już się przecież wydarzyło.
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a to jest recenzja gry Returnal, wydanej jedynie na konsolę PlayStation 5. Housemarque to najstarszy aktywny deweloper w Finlandii, powstały w 1995 roku z połączenia dwóch firm założonych w 1993, Bloodhouse i Terramarque. Prawie 30 lat tworzenia gier to naprawdę sporo doświadczenia Ale możecie ich nie kojarzyć, bo dotąd robili głównie produkcje małe. Stardust w dawnych czasach czy Resogun na początku poprzedniej generacji, ale na koncie mają sporo innych gier, m.in. Dead Nation czy omawiane kiedyś na tym kanale Outland. Wiele tam bardzo zręcznościowych gier z dużymi grupami wrogów lub chmarami pocisków. I oto wreszcie Housemarque otrzymało szansę zrobienia wysokobudżetowego tytułu. Pozostają konsekwentni, bo oczywiście tu też mamy chmary pocisków i rozgrywkę o mocno zręcznościowym charakterze. A do tego rzecz jest roguelite'em, w którym rozpoczynamy zabawę od nowa po każdym zgonie. Trochę jak bohater Dnia Śwista. Zaraz. Co się stało? Jestem znowu w przedpokoju? Nieważne, trzeba recenzować dalej. Przeszedłem przez to samo przejście i trafiłem do kuchni? Ktoś mi zrekonfigurował mieszkanie. O czym to ja? A, tak. Zacznijmy może od fabuły. Oto więc bohaterka Selene lub Selene, bo to imię greckiej bogini księżyca, rozbija się na obcej planecie Atropos. Tak, Atropos jak bogini przeznaczenia. Selene wpada w pętlę czasową i próbuje dotrzeć do źródła tajemniczego sygnału, aby wydobyć się z tego cyklu nieskończonych zgonów i odrodzeń. Aby było jeszcze dziwniej, w zarośniętych ruinach obcej cywilizacji, pośród monolitów pokrytych niezrozumiałymi symbolami, protagonistka napotyka swój dom rodzinny i przeżywa w nim różne wizje z przeszłości. Returnal swoją opowieść prowadzi przy pomocy kilku narzędzi. Mamy tu okazjonalne przerywniki filmowe i pierwszoosobowe sekwencje chodzone w domu bohaterki. Odtwarzamy też jej własne audiologi znalezione przy jej trupach z innych, w domyśle późniejszych powtórzeń cyklu, a od czasu do czasu zwiedzamy archiwa obcych i skanując znaki na ścianach powoli odczytujemy napisy z tajemniczych monolitów. Które to napisy, nawet po odszyfrowaniu, są równie zrozumiałe co przepowiednie standaryzowanego wujka Staszka na imprezie rodzinnej po spożyciu oceanu neurologicznie szkodliwych płynów. Gra ma pełną polską wersję językową, która wydaje się całkiem niezła. Szczególne wrażenie robi słowotwórstwo przy nazywaniu zbieranych pasożytów, o których wspomnę później. Niestety trudno jest mi ocenić trafność samego tłumaczenia wypowiedzi i tekstów fabularnych, bo większość z nich jest z założenia dość mętna. Ba, cała opowieść jest piekielnie tajemnicza. Skończyłem grę, widziałem obydwa zakończenia i chociaż dostarczono mi sporo informacji, to otrzymałem niewiele jasnych odpowiedzi, więc właściwie nadal nie wiem, jak tę historię rozumieć. Przez moment sądziłem, że może polska wersja pozbawiła mnie istotnych niuansów, ale nie, zachodni internet już zaczął się głowić nad zakończeniami i tworzyć przeczące sobie teorie. Ba, ludzie nie są nawet zgodni co do tego, jakie postacie widzimy w końcowym filmiku. Niemiecki serial Dark ze swoim Wer bist du?
Ich bin aus der Zukunft. Jest przy tym super czytelny i poukładany. Gracze szukają wskazówek we wszechobecnych nazwach z mitologii greckiej, albo w tym, że Selene czasem ma heterochromię, czyli różnobarwne oczy, a czasem nie. Przy okazji cieszy mnie rzadki widok bohaterki z heterochromią w grze. Zaglądając mi głęboko w oczy, możecie się domyślić, dlaczego. Jeśli będziecie chcieli zrozumieć fabułę tej gry, będziecie musieli poczekać, aż internet wspólnie to ustali. Albo samemu przeglądać na okrągło wszystkie poszlaki niczym Bill Murray przeżywający bez końca dzień śwista. Ała! Cokolwiek to było, głowa mnie boli, jakbym spędził wczorajszy wieczór czytając wpisy na grupach antyszczepionkowców. Dobra, do roboty. Jakim cudem jestem w sypialni? Nieważne. A zatem, jak się w Returnal gra? Tytuł jest mieszanką kilku gatunków. Mamy tu trzecioosobową strzelankę z dorzuconym tak zwanym piekłem pocisków, ubrane w strukturę roguelite z eksploracją inspirowaną metroidvaniami i sekwencjami fabularnymi w stylu horrorowych symulatorów chodzenia. Ta gra jest bajaderką z innych gier. Pierwsza warstwa trzecioosobowej strzelanki jest wyśmienita. Ruch postaci jest bardzo płynny, a sterowanie responsywne. Możemy sobie skakać, wykonywać zrywy, czyli krótkie uniki w dowolną stronę, które oferują chwilową nieśmiertelność, co pozwala na przykład przenikać przez nadlatujące pociski. Miałem obawy, jak w trójwymiarowej przestrzeni z chodzącą postacią sprawi się mechanika tak zwanego bullet hell, czyli piekła chmar pocisków i zadających obrażeń fal, między którymi trzeba lawirować. Obawy okazały się nieuzasadnione, bo twórcy uczynili bohaterkę bardzo mobilną, a także dobrze pokolorowali różnie zachowujące się pociski i chociaż na pierwszy rzut oka może to wyglądać jak nieczytelny chaos, to kiedy trochę się pogra, nabiera się wprawy w manewrowaniu. A piekło pocisków bywa tu naprawdę piekielne. Nie chcę spoilerować wam późniejszych bossów, więc nałożę na obraz efekty, przez które będzie widać tylko wzorce pocisków, aby pokazać wam, z czym czasem mamy do czynienia. Patrzcie! A i tak niektórzy bossowie są w moim odczuciu zbyt łatwi w tej grze, ale o tym później. Samo strzelanie jest też naprawdę satysfakcjonujące. Mamy spory wachlarz uzbrojenia.
Od całkiem klasycznego pistoletu, karabinu czy strzelby, po bardziej wymyślne działa strzelające trującymi glutami, wyrzucające pręty rażące prądem wszystko, co się między nimi znajdzie, albo nietypową broń, która strzela kilkoma odłamkami wracającymi do spluwy po trafieniu w przeszkodę lub wroga, więc nasza szybkostrzelność zależy od tego, jak blisko jest cel i czy w niego trafiamy. Każda z tych sztuk uzbrojenia występuje w kilku odmianach z różnymi, nierzadko mocno wpływającymi na działanie modyfikacjami. Spluwy mają też alternatywne tryby strzałów, które powoli się odnawiają, a poza tym amunicja do nich jest nieskończona, ale trzeba zmieniać magazynki. Można to przyspieszać, podobnie jak w gearsowej mechanice aktywnego przeładowania, naciskając przycisk w odpowiednim momencie przeładowywania. Szkoda tylko, że tym przyciskiem jest przycisk spustu broni, więc niejednokrotnie partaczyłem tę czynność, bo podczas strzelania pociągałem za spust o jeden raz za dużo. Warto wspomnieć, że gra ciekawie korzysta z nowych funkcji DualSense, czyli pada PS5. Nowoczesne wibracje sprawiają, że bardzo fajnie odczuwa się na przykład padający na Selenę deszcz, a adaptacyjne spusty można wcisnąć do połowy, aby przycelować i do końca, by skorzystać z alternatywnego strzału. Aczkolwiek ja akurat z tym miałem problem. Nierzadko w ferworze walki naciskałem spust celowania za mocno i korzystałem z niewłaściwego typu ataku. Na szczęście gra pozwala przenieść alternatywny strzał pod inny przycisk. Dość szybko skorzystałem z tej opcji. Wrogowie też są dość różnorodni, zaczynając od skaczących i biegających, przez latających, pełzających i wybuchających w twarz, a na statycznie sypiących gradem pocisków kończąc. Całość ubarwiają różne przedmioty używalne, leczące, zadające obrażenia, usuwające i dodające różne efekty. Różnorodności w walce nie brakuje. Returnal jest ponadto roguelite'em zrobionym z pompą wysokobudżetowej pozycji. Rogalików na rynku nie brakuje, ale rogaliki AAA nie są czymś, co widuje się często. Jeśli jakimś cudem nie wiecie, czym jest roguelike, jest to typ gry, w której każda śmierć kończy się zresetowaniem postępu i rozpoczęciem zabawy od początku. Tego typu gry zwykle mają algorytmicznie generowane mapy i losowo rozrzucone zasoby, aby każde podejście było inne. Roguelite, w odróżnieniu od roguelike, to gra, w której śmierć nie resetuje absolutnie wszystkich postępów, jakieś elementy zostają zachowane. I tym jest Returnal. Selene po każdym zgonie rusza do boju z podstawową spluwą spod swojego rozbitego statku, ale po pokonaniu każdego bossa otwierają się skróty pozwalające go ominąć. Pewne ulepszenia ekwipunku są zachowywane, a poza tym powoli odblokowujemy różne przedmioty, więc w kolejnych podejściach gra będzie na mapie dropić coraz więcej ulepszeń i narzędzi, rozszerzając możliwości. Returnal oszukuje tu z formułą rogalika jeszcze bardziej, bo poza skrótami do obchodzenia bossów i przechodzenia do kolejnych biomów planety Atropos, w połowie gry zmieniamy nawet punkt startowy po zgonie, więc to groźne zawsze zaczynamy od nowa nie jest tu wcale takie groźne ani prawdziwe. Forma samego odblokowywania przejść zaczerpnięta jest z gatunku metroidvanii.
Na przykład dość szybko zdobywamy kotwiczkę, którą można przyciągać się do specjalnych punktów i nie tylko pozwala ona szybko przedostać się z pierwszego biomu do trzeciego, ale też umożliwia wchodzenie na wysoko położone, wcześniej niedostępne półki w poznanych już lokacjach, a i przydaje się w walce, bo podczas przyciągania jesteśmy nietykalni i można się kotwiczką wyrwać z potrzasku. Takich narzędzi jest tu więcej. Sekwencje fabularne w domu, jak już wspomniałem, przypominają horrorowy symulator chodzenia, ale tu nie dzieje się nic ciekawego, jeśli chodzi o rozgrywkę. Odchodzimy od obiektu do obiektu, używając wszystkiego, czego użyć się da, aż zobaczymy wszystkie interakcje i Selene opuści dom. Widziałem, że niektórzy przyrównują Returnal do Souls-like'ów, ale ta gra ma tylko jeden lekko soulsowy element. Trupy innych graczy, które można znaleźć w świecie gry i to tyle. To jakaś straszna choroba niektórych recenzentów. Za każdym razem jak widzą trudną grę, to zaraz nazywają ją Soulsami. Bez sensu, bez składu, raz za razem, jak w jakimś dniu świstaka. Zaczynam podejrzewać, że ktoś tu nie lubi Billa Murraya. Zaraz. Teraz nagle jestem w szafie na ubrania? Cóż, przynajmniej dźwięk powinien być lepszy. Ten rogalik ma niestety pewne problemy. Jednym z najbardziej oczywistych jest brak opcji zapisz i wyjdź. I proszę mi tu nie zaczynać gadania o poziomie trudności i wizji twórców. Nie jestem gościem, który żąda easy mode w Soulsach. Tutaj to jest zwyczajne lenistwo. Pojedyncze runy od odrodzenia do śmierci potrafią w tej grze trwać godziny. Moje zwykle miały od 30 do 50 minut, ale najlepszy trwał nieco ponad 2 godziny. I nie można w tym czasie za bardzo przerwać zabawy. Wyjdziesz z gry? Postępy się nie zapiszą. Gra ci się zawiesi? Tak samo. Twórcy gry sugerują, aby korzystać z uśpienia konsoli, jeśli chce się przerwać w połowie runu. Ale co jeśli w międzyczasie nie będzie prądu? Konsola w tle zaktualizuje siebie lub grę i ją wyłączy, albo cóż, zwyczajnie przy kolejnym uruchomieniu PS5 będziemy chcieli pograć w inny tytuł. Inne rogaliki świetnie sobie radzą z opcją zapisz i wyjdź. I nie ma tu nawet miejsca na oszukiwanie, wystarczyłoby, aby konsola usuwała zapis zaraz po wczytaniu go. To po prostu zwykłe szanowanie czasu gracza. Szczerze to nawet bym się nie czepiał, jakby tutaj runy trwały zwykle max 30 minut, jak w takim Spelunky, ale tu są zdecydowanie dłuższe, więc jest to problem. Twórcy być może to zmienią, ale pewności nie ma. Niestety tytuł potrafi się też czasem wywalić albo na przykład zgliczować. Mnie jedna ze scenek fabularnych w domu zakończyła się wyrzuceniem postaci przed dom i zablokowaniem jej w bezruchu. Dorzucę do tej sceny świerszcze, aby zaakcentować moje czekanie na to, aż coś się stanie.
Mogłem tylko zresetować grę, tracąc postępy aktualnego runu. Rzecz chodzi w 60 klatkach na sekundę, co jest naprawdę pożądane w tak zręcznościowym tytule, ale pod koniec potrafi sobie czasem chrupnąć. Returnal miewa też dość nierówny poziom trudności, ale do tego jeszcze wrócę. Niemniej, jak już wspomniałem, gra się w niego świetnie. Głównie z uwagi na wyborną i responsywną walkę oraz szybką eksplorację. Ale jakim Returnal jest właściwie rogalikiem? Cóż, niestety takim sobie. Gra ma garść biomów, z których każdy posiada własny zestaw pomieszczeń. Te pomieszczenia przy każdym przejściu ustawiane są w innych konfiguracjach, aktywne są inne wyjścia z nich i w każdym pojawia się jeden z kilku możliwych zestawów wrogów. Rozrzucane są tam też losowo skrzynie z przedmiotami i uzbrojeniem, przedmioty do zbierania, a także obiekty służące zarządzaniu ryzykiem. Z jednej strony mamy pasożyty, które Selene może sobie przykleić i oferują one zawsze określoną korzyść oraz efekt negatywny. Jako że z góry wiemy, jak działa dany pasożyt, ryzyko tego, że nam to poważnie zaszkodzi, można tu łatwo oszacować, szczególnie jak się trochę pogra. Są tam też przedmioty i skrzynie skażone. Oznacza to, że ich podniesienie lub otworzenie może nałożyć na nas jakiś losowy efekt negatywny. A to zaszyfruje nam się bardzo przydatna mapa, a to otwieranie drzwi kluczami zacznie nam zadawać obrażenia, albo nie będziemy mogli korzystać z aktywnego przeładowania. Efekty te można usunąć, wykonując jakieś zadanie, zabijając wrogów, zbierając przedmioty itd., ale nigdy nie wiemy, czy i jaki efekt się trafi, zanim nie skorzystamy z zasobu. Ja pod koniec gry poczułem, że to ryzyko się zazwyczaj nie opłaca. W bardzo sporadycznych sytuacjach warto było otworzyć przeklętą skrzynię, ale większość możliwych do pozyskania korzyści nie była warta ryzyka, więc ta warstwa losowości działa tak sobie. Co więcej, sama losowość poziomów jest bardzo ograniczona, lokacje występują w różnej kolejności, ale każdy biom nie ma ich wcale tak wiele, a przeciwnicy w każdej z miejscówek zwykle są dobierani z jednego lub dwóch zestawów, więc sytuacje szybko zaczynają się powtarzać. Nie ma tu jakichś specjalnych wydarzeń w stylu czasem pojawiającego się poziomu ze statkiem kosmicznym z Spelunky, co najwyżej jakiś tak zwany wypaczony przeciwnik, który jest przekokszoną wersją zwykłego wroga. Same spluwy są bardzo ciekawie zaprojektowane i różnorodne, ale im bliżej końca gry, tym bardziej czuć, że ich skuteczność jest piekielnie nierówna. Niektóre wydają się przekokszone, a z innych korzysta się bardzo trudno i nie jest to rekompensowane odpowiednio większymi obrażeniami. Na pewno znajdą się twardziele zdolni radzić sobie z każdym orężem, ale ja z pustkostrzałem czułem się jak Doomguy dzierżący BFG, a z innymi spluwami miałem wrażenie, że wyskoczyłem na solo z Cthulhu, trzymając w ręce nożyk do tapet.
Potnę ci macki! Nie zrozumcie mnie źle, gra ma dość różnorodności i dostatecznie dobrą rozgrywkę, aby się obronić przez całe przejście fabuły, a nawet dodatkowe obiegnięcie wszystkich biomów, aby zebrać przedmioty potrzebne do zobaczenia ukrytego zakończenia. Ale jeśli sądzicie, że jest tu dość losowości i celów do osiągnięcia, aby potem jeszcze grać przez kolejne kilkadziesiąt godzin, bawiąc się dobrze w kolejnych przejściach, to możecie się zawieść. A ile właściwie ten Returnal trwa? Cóż, to nie jest oczywiste, bo to nie jest łatwa gra. Serio. Jasne, istnieją trudniejsze, ale jak na teoretycznie mainstreamowy tytuł, naprawdę potrafi skopać tyłek. Mnie dotarcie do pierwszego zakończenia zajęło około 25 godzin, a drugie zjadło dodatkowych kilka, ale widzę, że czas przechodzenia wśród graczy jest bardzo różny. Jedni dają radę w mniej niż 20, ale wielu zajmuje to 30-40 godzin. I wcale mnie to nie dziwi, bo sam spędziłem jeden dzień na powtarzaniu trzeciego biomu, który dzień wcześniej prawie udało mi się ukończyć, ale poległem pod sam koniec walki z bossem i potem przez kilka ładnych godzin nie udawało mi się dotrzeć do tego samego momentu. Gdyby wtedy od razu mi się udało, grałbym kilka godzin krócej. Podejrzewam, że nie zabraknie też graczy, którzy w ogóle nie zdołają Returnal ukończyć. Sam poziom trudności jest też trochę nierówny, szczególnie bossowie wydają się nieco zbyt łatwi, bo ja ponad połowę z nich pokonałem przy pierwszym podejściu. Ich projekty i układy ataków są świetne, ale bardzo często przedarcie się przez poprzedzający bossa biom było o wiele trudniejsze i prawie każda lokacja miała przynajmniej jeden typ wroga będącego dla mnie utrapieniem. Kiedy już udało mi się zrobić z Selene taką boginię zniszczenia, aby przedarła się przez całą dżunglę albo pustkowia, boss na końcu miał z nią przerąbane. Chyba nie do końca powinno tak być. Po zakończeniu gry można oczywiście grać dalej, aby odblokować wszystkie ukryte przedmioty i zdobyć osiągnięcia, ale te znajdźki to w większości wzmocnienia typu obiekt zwiększający zadawane obrażenia przy niskim poziomie zdrowia bohaterki. Użyteczne, ale i interesujące tak bardzo jak instrukcja montażu regału na książki ze sklepu meblowego. A wracając do ograniczonej powtarzalności gry, może się ona wydawać tym większym problemem w obliczu cen nowych, dużych tytułów na PlayStation 5. Dodatkowo twórcy trochę recyklingują asety na późniejszych biomach, co sugeruje, że budżet produkcji wcale nie był tak wysoki jak w innych tytułach AAA od Sony, a mimo to swoje kosztuje. Łatwiej byłoby przełknąć tę cenę, gdyby rogalikowatość oferowała dziesiątki lub setki godzin zabawy po zakończeniu fabuły, ale moim zdaniem brakuje tu nieco treści i różnorodności. No, chyba że gracze nadal nie będą mogli zrozumieć opowieści i w celu znalezienia wszystkich audiologów oraz innych informacji będą powtarzać kolejne cykle w nieskończoność. Niczym pewien prezenter pogody, pewien dzień pewnego dużego gryzonia w małym miasteczku w Pensylwanii.
A już myślałem, że się uda. Aha, a teraz jestem na balkonie w ten standardowo upalny majowy dzień bez kurtki. Wybornie. Ponarzekałem trochę, ale na koniec chciałbym jeszcze pochwalić audiowizualną warstwę gry. Returnal wygląda cudnie. To taka mieszanka inspiracji geigerowsko-beksińskich. Lokacje, potwory i animacje są wspaniale dziwaczne. Ogólny efekt jest gdzieś z pogranicza filmów o obcym i wyobrażeń o kosmicznej grozie Lovecrafta. Dziwne ruiny w dżungli jak ze snu Hansa Rudolfa Gigera. Pustkowia upstrzone budowlami rodem z obrazów Zdzisława Beksińskiego i nierzadko organiczno-geometryczne stwory z nadmiarem macek. Nie mam pewności, czy to wszystko było inspiracją twórców, ale takie są moje skojarzenia. Ciekawe, że sporo gier sięga ostatnio po taką stylistykę, bo i polskie Medium, i Returnal, a nawet nadchodzący Scorn. Muzycznie gra też brzmi momentami trochę jak ścieżka dźwiękowa Obcego, ale Returnal unika plagiatu, bawiąc się dźwiękiem po swojemu i na przykład przetwarzając, a do tego wplatając w opowieść pewien znany, bardzo stary utwór klasycznego rocka, który bardzo lubię, ale nie powiem więcej, aby nie spoilerować. I co ciekawe, przy tej całej stylizacji twórcom udaje się jakoś sprzedać w tej konwencji latające dookoła kolorowe pociski, bo wcale nie czułem, że coś mi się tu stylistycznie kłóci. Co więcej, jest to całkiem czytelne dzięki temu, że barwy są używane do komunikowania typów zagrożeń. I oto całe Returnal! Świetna trzecioosobowa strzelanka wymieszana z metroidvanią i piekłem pocisków, która zachwyca płynnością rozgrywki i wspaniałą stylistyką oraz intrygująco enigmatyczną warstwą fabularną. Chociaż ta mętność nie wszystkim musi się podobać. Jedynymi jej słabościami jest kilka technicznych niedoskonałości oraz trochę zbyt proste elementy roguelite, które nie oferują różnorodności dostatecznie pogłębionej, aby grać w grę dużo dłużej niż do zobaczenia zakończenia. Cóż, udanego wyrzynania obcej fauny w tym podlanym kosmiczną grozą Dniu świstaka. Game on! Kim jesteś? Nazywam się Bogusław Wąsoszański. Ale kim jesteś naprawdę? Jestem tobą z innego cyklu. Wcześniejszego czy późniejszego? Tak. Nie może nas być dwóch w tym samym czasie. Wiem. A, miałem nagrać recenzję Returnala. W kosmosie nikt nie usłyszy, jak nie stanąłeś na platformie, która niby jest, ale chyba jednak jej nie ma.
Trupa byś ruszył.